Witam Państwa serdecznie, nazywam się Edyta Nawrocka i opowiem Państwu teraz co nieco na temat kuracji sokowej. Naturalny detoks sokowy to popularna metoda oczyszczania organizmu oraz szybki sposób na pozbycie się nadmiaru tkanki tłuszczowej. Niezdrowy tryb życia, kofeina, stres, przetworzone produkty zaburzają równowagę kwasowo-zasadową naszego organizmu, powodując odkładanie się toksyn. Kuracja na bazie soków skutecznie neutralizuje niepożądane substancje w naszym organizmie oraz odciąża cały układ trawienny. Detoks sokowy wprowadza do codziennego jadłospisu niezbędne witaminy i minerały. Na czas kuracji należy zrezygnować ze spożywania normalnych posiłków, a zastąpić je produktami owocowo-warzywnymi. Na naturalny detoks sokowy warto przejść zawsze, kiedy chcemy wzmocnić, odciążyć i oczyścić organizm, przynieść sobie nieopisaną wprost ulgę, ale przede wszystkim w okresie osłabionej odporności organizmu, zmęczenia, kiedy nasza skóra jest wyjątkowo szara i matowa. Pomysł detoksu owocowo-warzywnego powstał na bazie przekonań dietetyków, że aby organizm pozbył się nadmiaru toksyn, wskazane są tak zwane diety odtruwające. Organizm sam z siebie nie poradzi sobie z ogromną ilością toksyn, a już na pewno nie, kiedy codzienne nawyki oznaczają siedzący tryb życia i pracy, brak aktywności ruchowej, stres, używki i nieodpowiednie odżywianie się. Wtedy dieta oparta na warzywach i owocach obfitujących w minerały i witaminy jest bardzo wskazana. Toksykacja organizmu to nic innego jak stan, w którym w naszym ciele nagromadziło się tak wiele szkodliwych substancji, że organizm nie jest w stanie samodzielnie poradzić sobie z pozbyciem się ich. Toksyny zaczynają wówczas uszkadzać nasze ciało, sprawiać, że poszczególne organy przestają prawidłowo funkcjonować, a także pozbawiają nas energii oraz dobrego samopoczucia. Jej przyczynami może być nie tylko nieodpowiednia dieta czy używki, ale również stosowanie kosmetyków, w składzie których znajdują się nieodpowiednie substancje, czy też życie w zanieczyszczonym środowisku. Nie zawsze możemy wyeliminować wszystkie te przyczyny, niemniej jednak zawsze możemy zdecydować się na dietę oczyszczającą organizm z toksyn. Kluczowe znaczenie ma odpowiednia dieta oczyszczająca, która powinna pozwolić naszemu organizmowi odetchnąć od wszystkich produktów, w których można znaleźć szkodliwe substancje. Oczyszczanie organizmu z toksyn i złogów musi opierać się na przyjmowaniu dużej ilości płynów, które pozwolą na wypłukanie szkodliwych substancji. Bardzo wiele osób decyduje się na oczyszczanie swoich organizmów poprzez jednodniową głodówkę połączoną z przyjmowaniem dużej ilości napojów, takich jak woda, soki czy napary ziołowe. Nie da się ukryć, że oczyszczanie organizmu z toksyn ziołami jest bardzo skuteczne. Niemniej jednak warto nie działać na własną rękę i korzystać ze sprawdzonych produktów oraz porad specjalistów. W oczyszczaniu organizmu z toksyn warto bowiem brać pod uwagę takie czynniki jak nasz wiek, stan zdrowia, a nawet pora roku.
Wśród wielu dostępnych rozwiązań bardzo ciekawą propozycją jest dieta sokowa, opierająca się na spożywaniu przez dzień lub kilka dni soków stworzonych z owoców oraz warzyw, które znane są ze swoich zdrowotnych właściwości. Kuracja sokowa daje nam pewność, że nie dojdzie do odwodnienia organizmu. Nie jest też uciążliwa, nie ma bowiem nic wspólnego z popularnymi głodówkami, które co prawda mogą pomóc w oczyszczaniu organizmu, ale często sprawiają, że czujemy się po prostu osłabieni. W zależności od naszych potrzeb oraz ilości toksyn w organizmie możemy zdecydować się na oczyszczanie jednodniowe, trzydniowe lub też postawić na tygodniową, oczyszczającą dietę sokową. Dzięki temu nasz organizm będzie miał wystarczającą ilość czasu, by wyeliminować wszystkie zalegające w nim toksyny. Po jej zakończeniu, by jak najdłużej cieszyć się dobrym samopoczuciem i energią, warto stawiać na produkty, które wolne są od toksyn, a więc niskotłuszczowy nabiał, soki owocowe i warzywne, czy też przeciery. Skutkami takiego oczyszczania organizmu są najczęściej utrata wagi, uczucie lekkości, powrót energii i wyśmienitego samopoczucia oraz poprawa wyglądu cery. Słowem, naprawdę warto. Tym bardziej, że soki oczyszczające organizm z toksyn są pyszne i sprawiają, że nie odczuwamy żadnego głodu, który mógłby przeszkodzić nam w detoksie swojego organizmu. Dieta sokowa nie stanowi zatem wyzwania, którego nie moglibyśmy się podjąć. Naprawdę nie ma się nad czym zastanawiać. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.